A więc jesteśmy po ostatnim meczu w sezonie.
Znaczy my nie, jeszcze mamy jeden. Na pewno początek drugiej połowy, gdzie rzuciliśmy kilka bramek i udało nam się odskoczyć na różnicę 5-6 goli, miał na pewno duże znaczenie, bo pierwsza połowa toczyła się bramka za bramkę i była bardzo, bardzo wyrównana. Wiedzieliśmy, że tutaj <clears throat> nie będzie łatwo, tym bardziej, że mecz w Kielcach zakończył się remisem i dopiero po rzutach karnych wygraliśmy te zawody. Bardzo chcieliśmy dzisiaj zwyciężyć. Myślę, że chłopcy przede wszystkim w pierwszej połowie realizowali bardzo dobrze założenia taktyczne. Później w drugiej części, drugiej połowy troszeczkę niefrasobliwości, zgubionych piłek spowodowało to, że zespół przeciwnika odrobił stratę i do końca były emocje i wynik był sprawą otwartą.
No, wrażenia bardzo dobre. Myślę, że pokazaliśmy tutaj z zespołem Zabrze bardzo dobre zawody. No, faktycznie pierwsza połowa dosyć była wyrównana, ale tak samo jak końcówka drugiej połowy. Też no, nerwowa gra z naszej strony, ale na szczęście opanowaliśmy sytuację i doprowadziliśmy zwycięstwo do końca.
Ja już powiedziałem chłopakom, że znamy punkty, gdzie po prostu robimy troszeczkę błędów, nie zawsze, ale robimy. Natomiast no, na pewno już mówiłem chłopakom, może to też, że po przerwie zrobiłem kilka zmian, ale należało się ze względu na to, żeby po prostu było troszeczkę sił w końcówce i troszeczkę nam odjechali, ale jest istotne, jest ważne, że chłopcy nie rzucili karabinu do rowu, bo to jest istotne i w pewnym momencie naprawdę zagrali konsekwentnie. No i z sześciu bramek doszliśmy na jedną i jeszcze mieliśmy dwie sytuacje, jedną czystą wcześniej i jedną piłkę, którą żeśmy stracili, a jakbyśmy tak nerwowo nie pograli, mogłoby być troszeczkę inaczej. Ciekawsza po prostu końcówka. Także cieszę się z tego.
Tak, mecz był bardzo emocjonujący, no boli ta porażka ze względu na to, że goniliśmy do końca i tam brakło naprawdę niewiele, bo jedna, dwie straty, gdzie przegrywaliśmy tylko jedną bramką. Gdybyśmy nie popełnili tych strat, to mogło być różnie, a tak to niestety teraz musimy się pogodzić z porażką i kończymy sezon ostatnią przegraną. Tak naprawdę przeważyła, było wiele takich momentów. No, początek drugiej połowy, gdzie straciliśmy 5 bramek i było 5 bramek różnicy między nami a przeciwnikami. I to kiedy goniliśmy, kiedy już byliśmy tak naprawdę minus jedną bramkę i mieliśmy właśnie tą szansę, żeby wyrównać i rzucić jeszcze na +1 dla nas, ale niestety nam się nie udało. No myślę, że ten moment, kiedy goniliśmy, był już taki przeważający, ze względu na to, że już tam były nerwy, już było dużo błędów.
To są chłopcy w głównej mierze z rocznika 2005, urodzeni w 2005 roku, jeden chłopiec z 2006. Są na początku swojej przygody z piłką ręczną. Ciężko pracują na co dzień w Szkole Mistrzostwa Sportowego, podnoszą swoje umiejętności każdego dnia i myślę, że ta nasza droga w drugiej lidze w tym sezonie to pokazywała, że z każdego meczu i z meczu na mecz stajemy się zespołem bardziej dojrzałym, wyciągamy wnioski, no i widać, że ci chłopcy się rozwijają.
Jeśli chodzi o sezon, to naprawdę tu chłopcy w wielu meczach pokazali charakter. Na pewno przeszkodą było to, że żeśmy musieli grać w takim różnym zestawieniu. Były kontuzje podstawowych zawodników, na ligę byli brani niektórzy zawodnicy, także jest to naprawdę trudne, ale szukamy cały czas już tych następców i powolutku, powolutku znowu się szykuje ekipa, pobiera jak ligowcy, ci, którzy będą trenowali z ligą i będą grali, chociaż im życzę, żeby grali w ekstraklasie, ale jak będą mogli nam pomagać, no to na pewno czeka nas dużo, dużo pracy, no i myślę, że powolutku, powolutku, ale jest ten progres i mnie to bardzo cieszy. Będą błędy, bo to jest młodzież. Bo oni chcą wygrać, oni chcą dobrze zagrać, oni chcą rzucić bramkę. Także tu jest naprawdę pod tym względem jest w porządku. My musimy sobie wytykać te rzeczy, które musimy poprawić. Natomiast jak będziemy poprawiali, to na pewno i będziemy w takim stabilnym składzie, to na pewno chłopcy pokażą nieraz, że można z nimi naprawdę grać dobre zawody i mogą robić punkty.
To był mój ostatni mecz w tych barwach SPR Górnika Zabrze. Jestem w klasie maturalnej i w przyszłym roku najprawdopodobniej już będę grał w innym klubie. Ale myślę, że chłopaki dadzą się wszystko. Tutaj chłopaki, którzy będą jeszcze kończyć szkołę za rok, za dwa, oni są naprawdę mocni i dadzą się wszystko.
Najlepsze jest to w tym wszystkim, że takie najlepsze zawody żeśmy zagrali z tymi najlepszymi zespołami. Bo i Przeworsk, i AGH, i Kielce pierwsze, naprawdę myśmy pokazali z nimi naprawdę dobry handball i że gramy na styku i narobiliśmy troszeczkę smrodu.